Cześć! Dzisiaj chciałem Tobie przedstawić kilka trików z koncentracji. Niektóre osoby mają z tym problem, mniejszy. Czasem zdarza się osoba, która zapyta mnie o koncentrację i w trakcie rozmowy wychodzi, że naprawdę jest z tym duży problem. Do dużych problemów, jeżeli chodzi o koncentrację, przygotowałem oddzielne wideo, które zobaczysz w przyszłym tygodniu. Natomiast to jest świetna podstawa i fundament, jeżeli chodzi o koncentrację. Przedstawię Tobie dwa ćwiczenia. Pamiętaj o tym, co to znaczy w ogóle koncentracja, co to jest koncentracja dla mnie. Nie wiem, czym jest dla Ciebie, natomiast możesz napisać na, pod spodem na, w komentarzu. Wtedy może dogram trzecie wideo, które będzie jeszcze bardziej precyzyjne i będzie odpowiadało w stu procentach Twoim potrzebom, Twoim pytaniom. I teraz tak, dla mnie koncentracja to jest czystość umysłu. Czyli jedyne, co w mojej głowie jest, to jest fokus po prostu na jednej rzeczy. Czyli na przykład w tym momencie w stu procentach koncentruję się na tym, co do Ciebie powiem i na tym, aby nagrać to wideo. Czyli wiesz, w mojej głowie nie ma myśli na temat, nie wiem, co jutro będę robił, gdzie jutro będę wyjeżdżał, yy, co załatwiłem, czego może dzisiaj nie załatwiłem, yy, co za chwilę będę robił, co robiliśmy tutaj w studio kilkanaście minut temu, co się stało i tak dalej. Czyli wiesz, w ogóle te rzeczy są kompletnie poza tym, poza moim umysłem. W moim umyśle jest pełen fokus na to wideo, tak? Na to wideo, a właściwie tak naprawdę głównym moim celem i jakby na tym się koncentruję, jest to, aby przekazać Tobie wiedzę w sposób spójny, w sposób łatwy i w sposób taki, żebyś Ty ją mógł wziąć i wykorzystać. Tak? Bo pamiętaj o tym, że mi zależy na tym, oczywiście mam nadzieję, że Tobie też, abyś tą wiedzę testował, abyś sprawdzał. Bo wiesz, możesz obejrzeć to wideo i stwierdzić, no fajne, albo e, co ten gościu w ogóle tam gada. Natomiast jeżeli to sprawdzisz, to wtedy będziesz miał realne rezultaty, będziesz miał swoje doświadczenia, które mogą być pozytywne i mam nadzieję, że takie będą, takie są wśród większości moich studentów, ale może akurat, nie wiem, w Twoim przypadku jakimś dziwnym trafem to nie zadziała. Na pewno zadziała, może nie aż tak mocno. Natomiast wiesz, sprawdź, bo po co będę Cię tutaj przekonywał. A więc tak, pierwszy trik. Pierwszy trik to są mandale. Jeżeli wpiszesz w Google słowo mandala, klikniesz grafikę, to możesz sobie wybrać te, które najbardziej Tobie odpowiadają, wydrukować i tą kartkę przyczepić gdzieś do tablicy, na przykład korkowej. Gdy w jednej firmie robiłem takie szkolenie, przyjechałem kolejny raz poprowadzić inne szkolenie, co się okazało, pół biura było w mandalach. Czy spytałem się, słuchajcie, wiecie, Trochę to dziwnie wygląda. Mówią, Marcin, to jest tak mocne, szczególnie przy pracy, wiesz, pracuję przy komputerze, tak sobie mogę odchylić się na krześle, spojrzeć tą mandalę, że po prostu praktycznie każdy to ma. I wielkie dzięki, że to stosujesz. Dlatego, wiesz, przekazuję Tobie to, co u innych sprawdza się najlepiej. Jak wygląda mandala? To jest na przykład mandala. Tak, ja już wydrukowałem pewne mandale z internetu. To też jest mandala. I teraz na czym polega ćwiczenie? Bierzesz sobie taką mandalę i wpatrujesz się w centrum. Wpatrujesz się w centrum, czyli zobacz, wieszasz sobie ją gdzieś tam na ścianie i przez pięć minut, może nawet przez dziesięć minut, zależy od poziomu, na którym w tym momencie jesteś, wpatrujesz się w tą mandalę. Co się wtedy dzieje? Co się dzieje, gdy próbujesz uspokoić myśli, a właściwie umysł? Różne myśli bombardują ciebie. Tego nie zrobiłeś, to zrobiłeś, e, tym się jeszcze nie zająłeś, za chwilę przyjdzie klient i trzeba załatwić to, trzeba przygotować ofertę i tak dalej. I pozwól tym myślom przelatywać przez twój, twój umysł. Jakby unikaj jakiejkolwiek zaczepki, w cudzysłowie, zaczepki z nimi, ponieważ gdy będzie zaczepka, to zaczniesz kopać, zaczniesz drążyć dany temat. Po prostu niech ta myśl przeleci przez twój umysł i tyle. Gdy masz myśli, które bardzo mocno ciebie nurtują, w kolejnym wideo powiem, jak się, jak sobie z nimi poradzić. To jest naprawdę bardzo mocne ćwiczenie. Natomiast tutaj zakładam, że nie masz aż tak mocnej myśli. Pozwól sobie, niech one przelatują przez swoją głowę. Na początku może to być trudne, żeby wytrzymać tak nawet pięć minut. Natomiast wykonaj to ćwiczenie kilkukrotnie. Możesz na przykład postawić sobie cel, za pierwszym razem minuta, za drugim dwie, za trzecim trzy, za czwartym cztery, za piątym pięć. I później już sobie trzymać ten limit na przykład pięciominutowy albo dziesięcio, jeżeli wolisz. I teraz, co się stanie po tych kilku minutach? Po tych kilku minutach twój umysł będzie czysty. Wiesz, będzie pozbyty w ogóle całego tego bagażu, tego śmietnika, różnych takich dupereli. Twój umysł będzie czysty, a ty wybierzesz, na czym się będziesz koncentrował. Czyli okej, dobra, siadam do pracy, siadam do zdobywania wiedzy, przygotowuję ofertę dla klienta. To ty będziesz w stu procentach skoncentrowany. I tego tobie życzę. Natomiast zatrzymaj teraz to wideo najlepiej i wykonaj to ćwiczenie. Tak? Podaję teraz drugie ćwiczenie. Drugie ćwiczenie jest bardzo podobne technicznie do mandali. Zamknij oczy, wyobraź sobie kulkę, tak, taką na przykład piłkę tenisową, na czubku swojej głowy lub na czubku nosa. Ja osobiście jak wyobrażałem sobie tą piłkę na czubku mojego nosa, to mnie zazwyczaj nos swędział i musiałem się podrapać w trakcie. Dlatego, dlatego proponuję Tobie, abyś wyobraził sobie ją na czubku swojej głowy. Wybierz jakiś kolor dla niej, taki, który lubisz najbardziej.
i skup swoją uwagę na niej. Tak jak w mandali skupiasz się na środku, to tutaj po prostu miej cały czas zamknięte oczy. To jest, pamiętaj o tym szczególe. I utrzymuj wszystkie myśli na tej, na tej kulce, na czubku swojej głowy. Tak samo jak w przypadku mandali, rób to przez kilka minut i pozwól takim myślom, powiedzmy śmieciowym, przepływać przez swój umysł. Zero zaczepki. Po prostu niech przepływają. I to da Tobie bardzo, bardzo, bardzo fajny efekt. Pamiętaj, dla mnie koncentracja to jest czystość umysłu, gdzie wtedy ja ten umysł mogę w stu procentach skupić na zadaniu, które chcę wykonać. Te dwa ćwiczenia pozwalają mi i moim studentom oczyścić swój umysł i zdecydować, na czym chcą się skoncentrować. Już w kolejnym wideo przedstawię Tobie dwa kolejne ćwiczenia. Szczególnie jedno, bo jest bardzo, ale to naprawdę bardzo mocne, jeżeli masz takie, no, mocno przekręcające śruby myśli, które nie dają Tobie spokoju. To wtedy tamto ćwiczenie będzie dla Ciebie doskonałe. Napisz mi proszę w komentarzu, jakie masz efekty, jeżeli chodzi o, o te dwa ćwiczenia lub jedno z nich, jak Ty to postrzegasz i po prostu przetestuj. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Marcin Matuszewski, intelektualnie kropka p l.